Kolejne dni trwa rosyjska inwazja, robi się coraz bardziej brutalna. Ulice wsi i miasteczek za naszą wschodnią granicą spływają krwią niewinnych ludzi. Jan Piotrowski pokazuje, jak wyglądał dziewiąty już dzień tego zbrodniczego ataku Putina. Ostrzegamy. Niektóre zdjęcia w materiale są drastyczne i dzieci na pewno nie powinny ich oglądać. Wojtek Bojanowski, nasz specjalny wysłannik, jest w miejscowości Biała Cerkiew w okolicach Kijowa. Wojtku, dobry wieczór. Co dziś widziałeś podczas swojej podróży po Ukrainie, tam gdzie byłeś? Z czym muszą się, muszą mierzyć się Ukraińcy dziś? Jak wygląda z twojej wojennej perspektywy dziewiąty dzień inwazji?
No.
A teraz rosyjska propaganda, którą rozłoży na części Michał Tracz. Nie ma wojny, to słowo nie pada w rosyjskich przekazach. Nikt nie strzela. A jeśli już, to do obiektów wojskowych, a kolejki na granicy to ucieczka przed ukraińskimi wojskami. Za mówienie prawdy w Rosji grozi nawet piętnaście lat. Nie możemy zaangażować się w konflikt na Ukrainie, ani na ziemi, ani w powietrzu, powiedział dziś sekretarz generalny NATO. Te słowa padły w Brukseli, gdzie teraz się przenosimy. A tam, tam seria ważnych spotkań i ważnych rozmów. Na miejscu oczywiście Maciej Sokołowski. Maćku, dobry wieczór. O rolę NATO w tej wojnie chcę spytać, bo Jens Stoltenberg nakreślił dziś zdecydowany scenariusz.
Mhm.
Mówił, że podziwia odwagę Ukraińców, ale i chyba to ale jest tutaj najważniejsze.
Mhm. Dobry wieczór. Tak, mówisz o serii spotkań. Rzeczywiście dwa bardzo ważne spotkania.
E, programie i myślami jesteśmy z tymi, którzy właśnie są na wojnie i Państwu relacjonujemy to, co się dzieje za naszą granicą. Program specjalny trwa, T V N dwadzieścia cztery, piątkowy wieczór. Zapraszam.